Nie można to absolutnie nazwać tańcem, ponieważ jest to jakieś wyżycie się w sposób ordynarny, bardzo wulgarny. Młodzież zatraca swoje jakieś człowieczeństwo. To tańczą zwierzęta albo ludzie z epoki jeszcze kamieniołomu.
Każdy umie tańczyć po prostu nieprawidłowo, więc ja chciałam się nauczyć, żebym umiała tańczyć prawidłowo. W gazecie było ogłoszenie, więc się zgłosiłam.
No, można powiedzieć, że to jest potrzebne w życiu. Potrzebne w życiu, yy, no nie zawsze, ale czasem potrzebne.
I prawą łączymy. Teraz lewa noga idzie w tył, ale w bok, kośnie, tak? Prawa noga w tył, odwracamy się już w prawo i lewą nogę łączymy do prawej. Proszę bardzo, od prawej nogi zaczniemy wszyscy. Natomiast na trzy par musimy postawić trzy kroki. Prawa w przód, lewa w przód i prawa łączy do lewej. Lewa w przód, prawa w tył. Lewa w przód, prawa w tył. Lewa w przód,
Jest figura, ja wiem, przyjęta przez pana Ziomkę, który w tej chwili już ma dyplom. I to jest uzgodnione, że to się robi tak i tak, a nie inaczej. I wtedy on przekazuje to nam i my staramy się jak najlepiej to wykonać.
Dobrze, może? No bardzo proszę. Wyciągniemy go troszeczkę tak, żeby...
Partnerki nie potrafią tego, ale jak jest miękka, to się może, to można poprowadzić. A jak jest twarda, trzeba się z nią krzywo, prosto, byle ostro.
Teraz pojedynczo zatańczymy sobie po kole. Raz, dwa, trzy. Jeżeli będzie kontakt, w biodrach będzie wszystko w porządku. Jeżeli nie będzie, to naprawdę...
Bardzo mi też się podobają tańce standardowe, chociażby z tego względu, że obowiązuje kontakt w biodrach i z sympatią jest bardzo przyjemnie zatańczyć w tej pozie.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Dobrze, dobrze. Oj, proszę pana, nie na nogi, nie na nogi, bardzo proszę. Co ty robisz tutaj, drogi? Ręka, trzymanie, popraw, no. O, i teraz prawa w przód, lewa w tył. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, bardzo proszę. Dwa, trzy, już tak, głowa do góry, głowa do góry. Dobrze, nie garbić się, panowie, nie garbić się. Tu prawa noga w przód, lewa w tył. I raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, prawa w przód, lewa w tył, nie na boki, nie na boki. Oj, proszę pana, prawa w przód, lewa w tył, prawa w przód, lewa w tył, dookoła sali. Kochany, rączki, trzymanie, nie patrz się na nogi, nie na nogi, prosto nie garbić się, panowie. Raz, dwa, trzy, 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 raz, dwa, trzy.
I nie ma pan. Stop, stop, dziękuję. Co powinniśmy wiedzieć i umieć? Po pierwsze, do garnituru naszego biała koszula, krawat lub motylek. No, trudno, żeby Polak o tym nie wiedział, ale niestety zdarza się. Już miałem taki wypadek, widząc panią w balowej sukience i w kozaczkach. Coś strasznego, drażającego. Trzeba podać tej kobiecie ten płaszcz, przepuścić kobietę pierwszą, trzeba jej ustąpić miejsca w tramwaju. No i tak z czasem, z czasem, aż pójdziemy z tą kobietą do ołtarza.